Dzień dobry, dzień doberek wszystkim. Serdecznie witam, pozdrawiam. Nazywam się Zając Ruben. Od dwa tysiące czternastego roku legalnie pracuję w niemieckiej firmie. Do tej pory cały czas w jednej firmie. Na początku w tej firmie pracowałem przez dwa lata jako podwykonawca, a po dwóch latach przeszłem do tej firmy e, już normalnie. Moja poprzednia firma e, zbankrutowała, no i została rozwiązana. Opowiadam to wszystko w moich filmach. No i chciałem was, moi kochani widzowie, wszystkich serdecznie pozdrowić. Pochodzę z Polski, ze Śląska. Od dwa tysiące siódmego roku wyprowadziłem się na Pomorze, blisko Gdańska. I w moich filmach opowiadam o moich przygodach. Ci, co oglądają mnie od początku, to pamiętacie, jakie miałem przygody, jak wyemigrowałem tutaj za granicę, do Niemiec. Jeździłem po całej Europie, na chłodni, na naczepach plandekowych. Różne przygody miałem. Początki były ciężkie, wszystko opowiadam. Jak tak poczytacie moje komentarze, to tam zobaczycie dużo takich jest, co się ze mnie śmieją. Ale ja opowiadam o mojej pracy, o moich przygodach. Nic nie ukrywam. No i dzielę się z wami tym wszystkim. Dzielę się też częściowo moim prywatnym życiem. Opowiadam wam o moim prywatnym życiu. Czasami występuje w moich filmach moja kochana małżonka. Występował też w moich filmach mój bardzo serdeczny kolega Daniel, którego już nie ma w naszej firmie. Wyprowadził się do Austrii. Bardzo wszyscy nad tym ubolewamy. Byliśmy bardzo zgranym duetem. Firma bardzo często nas, może nie często, ale od czasu do czasu wysyłała nas w podwójnej obsadzie do Polski. Przeżycia niesamowite, bo my mamy z Danielem podobne charaktery. No i u nas w firmie się tego go dopatrzyli. No i dla nas to była świetna zabawa. Ja mam pięćdziesiąt dwa lata, ale powiem wam, że uwielbiam i bardzo kocham mój zawód. Od dziecka o nim marzyłem i do dnia dzisiejszego nie znudziło mi się. Chciałem pozdrowić moich nowych widzów. Oczywiście może nie nowych, ale od dłuższego czasu, którzy mnie oglądają. Eee, Piotr, Kasia, Oliver. Mieszkają blisko Schwarzwaldu.
Miałem możliwość się z nimi widzieć na żywo. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Pozdrawiam też nowych kierowców, którzy zdecydowali się przyjść do mojej firmy. Serdecznie Was witam. No i gratuluję odwagi, że się zdecydowaliście. Bo powiem tak, szef mnie swego czasu prosił o to, żebym powiedział, że potrzebuję kierowców i powiem Wam, że były telefony, ale to było takie, takie wszystko, takie nic konkretnego. Także dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć troszeczkę o ostatnim roku. Zapraszam do oglądania.
Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o ostatnim roku, jak wygląda rok w transporcie podczas tej pandemii. I chcę Wam powiedzieć taką sprawę, że po prostu nie umie się przyzwyczaić do tego i przykre jest to, że bardzo wielkie problemy są z toaletą. W dużo miejsc do klientów, do których stale jeździłem, do dzisiaj toalety są zamknięte dla klientów, dla mnie jako kierowcy nie ma wstępu. I to jest normalnie, powiem Wam, przykre i to jest ciężko. Na początku tego wszystkiego to w ogóle w całych Niemczech wszystko było pozamykane, nawet na autostradach. Tylko dzikusy były czynne. To był normalnie koszmar niesamowity. Teraz na autostradzie już toalety są normalnie otwarte. Oczywiście za ciekawe one nie są. Na, można się też i gdzieniegdzie wykąpać, ale do takich bardzo poważnych klientów, do których jeżdżę, do dnia dzisiejszego nie ma wstępu do toalety. I to jest naprawdę, powiem Wam, bardzo, bardzo ciężko. Eee, nie mogę tej paranoi zrozumieć, że niby tak nos wszystkich straszą, a ani się umyć, ani ogolić. No koszmar, trzeba sobie radzić w taki naprawdę prymitywny sposób. No i to jest jedyna rzecz, która teraz tak właściwie no zniechęca, załamuje. I powiem Wam, że gdyby, gdyby nie moja wiara w Boga, to już by się człowiek załamał. No ale tak to, to jeszcze e, cała rodzina się za mnie modli, moje, moja żona, mama i człowiek jakoś dodaje sił. No i kocham tą moją robotę, bo gdybym jej nie kochał, to powiem Wam, że już dawno by człowiek kopnął to wszystko. Także tak wygląda życie w transporcie. No jest, jest ogólnie ciężko, ale co? No jest zapotrzebowanie na kierowców. Naprawdę jest zapotrzebowanie. Mimo to, że dużo firm bankrutuje, to jednak jest zapotrzebowanie na kierowców.
I e, nawet, nawet do mojej firmy teraz paru kierowców doszło. Jest na razie jeden Polak znowu, który przyszedł tutaj pracować. Mam nadzieję, że jest zadowolony. Na końcu tego filmu tam wrzucę wam parę urywków takich, jak żeśmy wspólnie jeździli parę dni. Szef nas dał razem, żeby po prostu mu tak wszystko wytłumaczył, jak nasza firma funkcjonuje. Także chciałem wam wszystkim powiedzieć, moi kochani widzowie, że ci, którzy marzą o tym, żebym was przeszkolił na kierowcę, no to w mojej firmie taki przywilej mam, że jak przyjdzie kierowca, który ogląda moje filmy, to szef daje nos na podwójną obsadę. No i wprowadzam, pokazuję te najważniejsze takie miejsca, do których często jeździmy, a potem resztę już jakoś tam telefonicznie wytłumaczę i tak dalej. Także taka, taka jest możliwość. E, co jeszcze? Chciałem Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie pozdrowić. Dziękuję Wam za to, że, e, że myślicie o mnie, za zaproszenia. Powiem Wam, że teraz ostatnie dwa weekendy miałem przywilej spotkać się też z kierowcą i jego małżonką Piotrek, Kasia i ich syn Oliver. Serdecznie, serdecznie jeszcze raz Was pozdrawiam. Dziękuję za wspaniały weekend z Wami spędzony. Spotkaliśmy się nad Bodeńskim Jeziorem. Powiem Wam, to jest coś pięknego normalnie. Z żoną żeśmy pojechali. Mogliśmy miło czas spędzić, pogoda też dopisywała. No i tak, tak biegnie życie tutaj, tak biegnie życie. <clears throat> Eee, co byście jeszcze chcieli wiedzieć? Dużo rzeczy, dużo rzeczy jest w moich filmach i wy wszyscy, którzy planujecie przyjść do mojej firmy, to oglądajcie szczególnie te filmy, jak tam wam pokazuję, jakie ładunki wożę, co wożę, jak to pasem tam spiąć, jakie są zwyczaje, bo to się wszystko może, może wam przydać. Kolega, który teraz przyszedł do mojej firmy, to żeśmy trzy dni jeździli razem. No i wiecie, no w trzech dniach, no to tak wszystkiego nie idzie, bo to potem resztę to życie pokazuje, jak wygląda cała ta sytuacja. I trzy dni jeździliśmy razem, no dużo, dużo zobaczył takich naszych stałych miejsc, ale potem, gdy już wróciliśmy i dostał auto swoje na stałe i musiał jechać w trasę, to prawie dostał taką trasę, że no musiałem na szybko mu pokazać, gdzie, jakie, co rzeczy są pochowane w naczepie, żeby mógł sobie poradzić na rozładunku. To było takie potem szkolenie <laughs> ekspresowe, stresogenne, jak nie wiem co. Ale udało się. No i Kolega jeździ. Mam nadzieję, że wystąpi kiedyś w moim filmie i jak troszeczkę dłużej już popracuje w mojej firmie, to może też opowie swoje, swoje przygody, jak się dostał do mojej firmy. W każdym bądź razie, no, tak wygląda. O, tutaj teraz właśnie go widać, właśnie prowadzi tego mojego, mój cały zestaw. Byliśmy na rozładunku właśnie z papierem i tutaj właśnie on teraz prowadzi. <laughs>
Dzień dobry, panie kierowco. Czy można się zabrać?
Dobry. Zapraszam.
O, dziękuję, jak ja tu stoję. Zmarzłem, panie kierowco.
Dobrze, że przejeżdżałem.
Jaki miły człowiek, jeszcze po polsku się dogadać idzie. Dziękuję.
Gdzie pan chce jechać, w lewo czy w prawo?
W lewo.
Dzień dobry. Chcieliśmy pozdrowić wszystkich normalnie. Kolega się zmęczył, ja wypocząłem. Najwyższa pora się zamienić. I tym wesołym akcentem chciałbym się z wami pożegnać i do usłyszenia, moi kochani widzowie. Tschüss, macht's gut, auf Wiedersehen, bye bye, do swidania, ahoj!